Szanowni Państwo, nauczyciele, wychowawcy, pracownicy oświaty. Drodzy uczniowie, Dzień Edukacji Narodowej, nazywany wcześniej Dniem Nauczyciela, kojarzy się wszystkim z podziękowaniami, życzeniami, patetycznymi hasłami i cytatami, które przypominają o tym, jak ważnym miejscem w życiu każdego człowieka jest szkoła. To ona uczy i wychowuje.
Nauczycielu, w dniu waszego święta staję przed wami dziatwa uśmiechnięta, aby wam przekazać najlepsze życzenia i wyrazić słowem dzisiaj swe pragnienia.
Od niejednej milszy niedzieli, bo dzisiaj jest przecież święto naszych nauczycieli.
Chociaż na dworze deszcz jesienny i z drzew kołnąc spada liść, dzisiaj den, dzień ma blask wiosenny i skrzydła ma radosna myśl.
Wyparowuje. Stopniowo, do, stopniowo dodajemy hojnie wrażliwości, wyobraźni i wrażliwości, poczucia humoru i szczyptę nieśmiałości.
Dodajemy do gry wzrok i słuch. Ciasto formujemy na kształt cielęcia oraz papugi. Wypiekamy następnie w temperaturze.
Niech wam los łaskawy sprzyja, niech was szczęście nie omija, niechaj głupstwa was nie smucą.
Niechaj wam gwiazdy do snu nucą, niechaj świat się do was śmieje, niech wam wiatr w oczy nie wieje, niechaj was omija gryfka, wiernie służy złota rybka. Mądrych uczniów cne gromady wygrywają olimpiady.
Niech, peda- niech pedagogiczne ciało ku sukcesom kroczy śmiało, a pedagogiczna dusza niech umysły nam porusza. Czerpcie z roku obfitości cała furii cierpliwości, aby znosić bez paniki nasze psoty i wybryki.